Jest pierwsza rybka z zasiadki. Amurek nieduży, ale jest. Każda, każda rybka cieszy. No chodź mały, zaraz, zaraz pójdziesz do wody. Szalony. No daj się. Chyba ile on ma energii. O. Jest oto taka. Nie wiem ile waży, ale to jest nieważne. Co, widać go tam, Paweł?
Amura widać, ale twarzy się nie widać za bardzo.
Masz latarkę, żeby we mnie podświecić?
No, poświecę ci, no.
O, taka oto rybka. Dobra, nic, idziemy z nim do wody. O, jeszcze dostałem gacie. No dawaj, dawaj, budź się. Super. Witam wszystkich widzów. Jesteśmy na wodzie P Z W. Przyjechałem sobie wczoraj wieczorem, także dużo nie nagrywałem. Musiałem się rozłożyć. Przyjechałem ogólnie do kumpla, ale siedzi po drugiej stronie zbiornika. Jest tam dużo błota i w ogóle nie chciałem tam siedzieć. Wybrałem sobie w sumie wolne miejsce. Udało mi się znaleźć po drugiej stronie zbiornika. Trawka, piasek, także sobie tutaj usiadłem. <clears throat> Mam tu spokój, ciszę. Przyjechał stary znajomy, z którym nie miałem w ogóle okazji nigdy łowić. W sumie chyba kiedyś może raz tam jakieś karasie.
Ale tak to co? Udało mi się złowić jeszcze wczoraj w nocy amurka, na pewno go zobaczycie. Jestem tutaj cztery dni, dzisiaj cały dzień ma lać. Samotna nocka, samotne cztery noce przede mną. I co, pokażę Wam, na co łowię, na co udało mi się złowić rybkę. Ja liczę na dużego amura, przepraszam, na karpia, na dużego karpia. Amury to tylko dodatek. A Wy oglądajcie, myślę, że stworzę fajny materiał. Także zachęcam do subów, do lajków i działamy. Będziemy sobie robić teraz P V Ł-ki. Wczoraj wykorzystałem, zrobiłem sobie tylko trzy. Tak jak mówię, po tym amurze następną wykorzystałem, jak miałem drugie branie. No i jedną tam gdzieś przelotem, jak zmieniałem kulkę. Wczoraj to tam, tak jak mówię, przyjechałem wieczorem, bawiłem siebie się. Dzisiaj e, mam obrany taki punkt, wystaje z sześć konarów. To są jedyne konary na tym zbiorniku. <clears throat> Tam się ryba trzyma, bo całą noc i w dzień jedynie tam widzę spławy. Także wiem, że ta ryba tam jest. Także spróbujemy tam rzucać już punktowo, nęcić kulkami. No i co? Robimy P V Ł-ki z miksem <clears throat> Tiger Nut. Takie malutkie P V Ł-ki. Kuleczka, szesnastka, na drugiej dwudziestka. Pod karpia będziemy rzucać mister Dudy, Karmel, Tarik w zalewie dwudziestki. Działamy. Taka bombka pod hak. I to w zupełności wystarczy. Jest kolejna rybka zasiadki. Tym razem golas. Ale leje. A tu taki. No, już się będę wypuszczał. Chodź, pokaż. O! Z drugiej strony. Taki piękny golasik. Idę z nim do wody.
Ta sama kulka, Fruit, tylko że zbladła. Trochę ją tutaj oskubiemy i ona ponownie leci do wody. A jak? No i co? Znowu pada. Mamy godzinę dwunastą. Porobiłem sobie w międzyczasie takie P V Ł-ki malutkie. Także nie nęcę nic z pombem. Żadne rakiety, żadne kobry. Także po prostu wiem, gdzie ryby stoją. Punktowo sobie rzucam. Do kulki podpinam właśnie taką P V Ł-kę. A jest to od Dudiego zanęta Tiger. Orzech tygrysi. Ona jest też zalewana dipem. Także taka P V Ł-ka i to styknie. Natomiast, bo to mam akurat to od e, pop-upy Fruit na słodziutko. A druga kulka, która leci, to jest Tarik mister Red od Dudiego, kulka dwudziestka. I również sobie porobiłem P V Ł-ki, natomiast te są z pokryszonych kulek, długo pracujących, piękne pachną. No i też jakaś P V Ł-ka pod kulkę, rzut. I tak właśnie to trzymam. Jutro ma przestać padać. Już dzisiaj o szóstej ma przestać. Także liczę na kolejne ryby, a wy byćcie ze mną.
Jak widzicie, tak od wczoraj. Ważne, że ja mam tu sucho. I jak widać, coś się tam rozpogadza. Wyszło troszkę słonka. Wziąłem swoje rzeczy. Bluzkę, skarpeteczki. Na parasol szybko, póki słonko. Przesuszyć te rzeczy. No i co, zerwał się wiatr. Jak na razie była cisza, nie było widać spławów. Może i ten wiaterek, i to rozpogodzenie. Pokażę rybkę. Póki co czekamy na kolejną rybkę. Mamy jeszcze czas, także na pewno coś dołowimy. Tylko teraz czekać co i jak dużą rybkę.
No i co, wybiła godzina dziewiąta, zrobiło się ciemno. Postanawiam przerzucić swoje zestawy. Jeden zostawiam na tego pop-upa Fruit. Na niego było brania, więc tego nie zmieniam. Jedynie co zmieniłem, to podwieszałem wcześniej P V K, a teraz kulkę mamy w P V C, także jest schowana, przeciągnięty przypon. No i tak to rzucę. Zdaje mi się, że ten, że ta P V K szybko się rozpuszcza, ale to są tylko moje przypuszczenia. Także zanim dopada do dna, to ona się rozwali i gdzieś tam się wysypie. A tu będę miał pewność, że to szybko opadnie na dno i zrobi wysepkę dookoła mojej kulki. Także to leci jako pierwsze, a z drugą zaraz coś pomyślimy. Przestało padać, Przestało wiać. Pogoda marna, przez cały dzień nic. Nawet nie było widać aż takich spławów. Jedynie tam miałem tam delikatne branko, ale to nie wcięte. Dziwne, straszne branie było. Pyk na dół, pyk do góry. Myślałem, że już się coś bawi, jakiś leszczyk albo coś. Jakaś mała ryba, może się podwiesiła albo coś. No i co? Ucichło. Dzisiaj ma być troszkę chłodniej, natomiast jutro już ma być cieplej. Ta pogoda jest jeszcze tak w kratkę, ale my będziemy dalej walczyć. Przed nami jeszcze noc, dzień, noc. Także liczymy na jakąkolwiek fajną rybę. Natomiast tu, nie wiem czy widać, o, pójdzie podwójna szesnastka Forest Squid. Wsadzę to również do woreczka. Zrobię identycznie to co z tamtą. Wolno pracująca kuleczka. Pięknie pachnie. Może i to da jakieś efekty. Kolejny zestaw jest. Także lecimy z tym do wody. I co, nic innego nie zostało, jak pakować się do łóżeczka, przykryć się fajnie kocykiem i czekać na te pip, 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 pip. Zobaczymy, co przyniesie noc. No i co? W sumie mamy godzinę siódmą. W nocy miałem fajną rolkę, podbiegłem do kija, podniosłem. Kompletnie nic, nawet ryba się nie wcięła. Znaczy, no ona była wcięta, bo jechała, ale musiała się momentalnie wypiąć, kiedy tylko podnosiłem kij. Całą noc przespałem. Ech, nie było nic słychać, widać. Dzisiaj połapiemy, ponieważ mamy ostatni dzień, ostatnią noc przed nami. Połapiemy trochę aktywniej, poszukamy tej rybki. Zobaczymy, czy uda się coś złowić. A póki co szybkie śniadanko. Znalazłem pieczareczkę, więc możecie domyślić się, co mogę sobie teraz zrobić. No i co? Będziemy działać. Mamy rybkę, karasia, ale zobaczcie sobie tego karasia. No coś pięknego, nie? I do wody. Będzie chlapał? Odjazd. Jest. Siedzi. Siedzi ryba. A ty masz podbierak. To się nagrało? To się nagrywa. Masz?
Będę karasie brać teraz. Chyba że lechą.
<laughs> Dobra, dawaj go do brzegu.
<laughs> Amator, kurwa. Ty, on jest większy niż tamten, albo grubszy.
Tak?
To pod kamerę wszystko. Ale weszły, nie?
Aha.
Ryb.
Szkoda, że żeś go wypuścił, tak go wypuściłeś tamtego, co nie?
No, byłyby dwa, nie?
To by były dwa.
Jest licho. Będzie mi towarzyszył na nocce. I teraz wypuszczałem karacha. No i jest, otwarcie.
Tak, zerwał.
Nie powiem, że na moje kulki nie łowi.
<laughs> Kulki od ziomka.
No, puste duże karachy, ty.
Piękne.
Nie jeden by go w łeb walnął.
Piękne, piękne. Lecimy. Ale my nie jesteśmy mięsiarze.
No. Pamiętajcie, karpiarze to nie mięsiorze.
Tak jest.
O. Tamten miał tak pochlapać. No i nie minęło dwadzieścia minut od rzutu. I znowu <laughs> mamy dubla. I licho, i mój. Ale karasie. Dawaj, pokażemy je. O, pyk, pyk, pyk. Aby swoja po dupie klepał.
Piękne. Piękne.
Daj szybko, tak szybko. Zrobimy karasie jak karpie.
Piękne. Hopa. Opa, jedziemy.
Da se radę.
Goń kolego. Idą, jedziemy dalej. Super.
Graty.
Graty, bracie. <laughs>
No i jak sami widzicie, ja już praktycznie spakowany. Praktycznie, no w sumie całość, zostały mi tylko wędki. W nocy nic się nie działo. Tutaj kolega miał odjazd, gdzieś tam wyleciał, później przyszła piękna burza, polało z godzinę i to takiej ostrej nawałnicy. Ale przeżyliśmy to te trzy dni. Uważam za udane. Połapało się trochę rybek, wczoraj wpadło tam chyba siedem karasi, już tam później nawet nie nagrywałem tych karasi, takich dubelków. Myśleliśmy, że zaraz po nich wejdą duże ryby. Tutaj panowie mówią, że coś połapali, choć ja nic w nocy nie słyszałem, ale każdy goda. Oby niech se chytają, siedzą tutaj długo. No a co, ja się będę z wami żegnał. Ale jeżeli wam się podobał materiał, to wiecie, co macie robić, nie? No, także powodzonka i do następnego.